Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was kolejne doświadczenie w ramach robienia ciastoliny albo plasteliny. Tym razem zrobiłam tę masę z balsamu do ciała i z mąki. I tak wygląda. Już Wam pokazuję wszystkie składniki, które będą nam potrzebne do zrobienia właśnie takiej masy. Przede wszystkim będzie nam potrzebna mąka. Tutaj z tyłu mam mąkę. I jak zwykle balsam do ciała. Ja tym razem wzięłam waniliowy. Ostatnim razem miałam truskawkowy, a dzisiaj waniliowy. I do tego będzie nam potrzebna łyżka oraz miska. I jeśli chodzi o proporcje, są mniej więcej takie same jak w przypadku skrobi i balsamu do ciała, czyli około osiem łyżek um, mąki i pięć łyżek balsamu do ciała. Zdjęłam nakrętkę od balsamu i nakładam prosto na łyżkę w ten sposób. Wygląda zupełnie jak budyń waniliowy i pachnie właśnie jak budyń waniliowy. I teraz wszystko dobrze mieszam, a na końcu zagniatam. I poza, po tym jak zagniotłam tą masę, to wygląda właśnie w ten sposób. Jest zupełnie nieelastyczna, w przeciwieństwie, w przeciwieństwie do masy zrobionej z balsamu i ze skrobi. Od razu się rwie i troszeczkę przypomina ciasto na bułkę albo na chleb, czyli wszystkie mączne ciasta. Fajnie się zagniata, tak jak fajnie się zagniata właśnie takie ciasto chlebowe, ale niestety z ciastoliną nie ma to nic wspólnego, ani z plasteliną, więc wydaje mi się, że jest to próba nieudana i tym samym odpowiadam na wszystkie pytania związane z tym, czy można skrobię zastąpić w robieniu masy mąką. Jak widzicie, to jest zupełnie coś innego. Mimo że skrobia troszkę mąkę przypomina, to jednak efekt końcowy jest zupełnie inny. E, więc póki nie chcecie robić bułek o zapachu waniliowym, to raczej nie polecam tej metody do robienia ciastoliny albo plasteliny. Lepiej zostańmy przy skrobi. W każdym razie mam nadzieję, że mimo wszystko ten eksperyment się Wam podobał. Jeśli tak, to jak zwykle będę się bardzo cieszyć z lajków. Zachęcam Was również do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!